Dzień dobry. Nazywam się Krzysztof Ciesielski, jestem matematykiem, profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jest mi bardzo miło, że będę mógł powiedzieć kilka zdań o matematyce w ramach cyklu Przybij piątkę nauce, cyklu realizowanego przez Wyższą Szkołę Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. Ja opowiem trochę o matematyce, która może być troszeczkę inna niż ta, która nam się kojarzy z matematyką szkolną. Bo w matematyce szkolnej yy, no mamy te ewentualnie rachunki, to dwa plus dwa równa się cztery, które jest w tytule wykładu, w geometrii jakieś takie staranne rysunki i czy to jest wszystko? Tymczasem w matematyce bardzo wiele jest uzależnione od niesamowitej wyobraźni i troszeczkę o tej wyobraźni matematycznej, która pomaga w uświadomieniu sobie tej wyższej matematyki opowiem. Parę rzeczy pokażę. No, geometrycznie wiemy, co to są wielościany. Tu mamy taki model pięknego wielościanu, ale są pewne rzeczy i tu jest taki przykład takiego dziwnego wielościanu, tak trochę powyginany i proszę popatrzeć, o, tutaj on się rusza. W sensie, jeżeli ja tutaj mogę, o, to widać trochę na tym, tym, tak, o. I to nie jest błąd konstrukcji. To nie jest dlatego, że ktoś to niedbale zrobił. Taki wielościan naprawdę się rusza. Ten się nie ruszy, tutaj nic z tym nie jestem w stanie zrobić, a tutaj mogę. Nie jest jedyny. Tu jest inny taki wielościan o takiej samej własności. I to jest, proszę sobie wyobrazić, odkrycie drugiej połowy dwudziestego wieku. To nie jest takie stare. Inna ciekawa bryłka to jest gombok. Ona ma bardzo ciekawe własności, ja o tych własnościach troszeczkę opowiem. I to jest rezultat sprzed jakichś około dwudziestu lat. Bardzo długo matematycy nie sądzili, że bryła o takich własnościach, jakie to są własności, ja trochę opowiem, w ogóle istnieje. Tymczasem istnieje i to jest takie coś dziwnego. Są też takie śmieszne obiekty. O, to jest wymyślony w dziewiętnastym wieku obiekt, który się nazywa butelka Kleina. Taka śmieszna, taka dziwna, dziwna buteleczka, o, przy czym yy, tutaj ciężko byłoby nalać jakiś trunek, bo ona, jak widzimy, jest taka niestandardowa. A co z tym dwa plus dwa równa się cztery? A Okazuje się, że dwa plus dwa nie zawsze musi być równe cztery i to nie jest w tym nic głupiego ani nonsensownego. Bo to dwa plus dwa równa się cztery i takie normalne dodawanie, z którym spotykamy się w szkole, jest pewnego rodzaju modelem, przykładem tego, czym się zajmują matematycy w wyższej matematyce. I troszeczkę na ten temat opowiem.